Witam wszystkich serdecznie, z tej strony toXzjEee i zapraszam do pierwszego materiału z gry Borderlands 2. Tak, wreszcie wyszła gra. Troszeczkę później ją kupiłem niż planowałem, nie kupiłem od razu w dzień premiery, tylko parę dni później. No ale już jest. Jest poniedziałek, godzina 20 i mamy pierwszy odcinek z gry Borderlands 2. Będę grał sam, nie będę w żadnej kooperacji, więc nie ma co czekać, tylko po prostu zaczynamy.
So, you want to hear another story, huh? One where the very fate of Pandora hangs in the balance. If not, too bad, I'm telling you anyway. First, there was the vault, an alien prison opened with a mystical key. To the warriors who opened it, the vault was just a container of tentacles and disappointment. They vanished into the wastelands, certain that the vault held no treasure at all. They were wrong. The vault's opening triggered the growth of iridium, a priceless alien element. Soon, the rare and valuable mineral emerged all across Pandora. Its appearance attracted many, including the Hyperion Corporation. They came to Pandora to mine iridium and bring order to the savage planet. Through their excavations, Hyperion uncovered evidence of an even greater vault. Their leader vowed to find it, to use its power to civilize the Borderlands once and for all. But Hyperion weren't the only ones searching for the next vault's alien power. The call of danger and loot is not so easily resisted. Certain warriors came to Pandora in droves to uncover its hidden secrets. Some would call them adventurers. Others call them fools. But I call them vault hunters. Our story begins with them, and with a man named Handsome Jack.
A mu z baśki walnął. Wow. Pociąg ich trafił. I jest mój koleś. A ja go będę chciał wypróbować w drugiej kolejności. Zero.
It's cute that y'all think you're the heroes of this little adventure, but you're not. Welcome to Pandora, kiddos.
Dobra, więc wybieramy. Pierwsze co bierzemy oczywiście Salvadora. Gunzerker. Action skill. Jak? Gunzerking. Combat style, bigger guns, charge. Okej. Dobra, więc wybieramy go. Czy mamy coś można zmienić? O, można. O, ale mi on pasuje najbardziej skin. Zobaczmy. To można zmienić, aż jestem ciekaw. Ten jest nawet fajny. Z tym napisem. A może jednak coś innego wybiorę. Zobaczmy sobie, zobaczmy, co tu mamy. Ten fajnie wygląda. Name. Zmienimy sobie na moje imię. I okej. Jedziemy.
Great. Another dead vault hunter. Handsome Jack's been busy.
Witam.
Wait a minute. You're not dead! Yes!
No jak widać, żyję.
Now I can get off this glacier. Claptrap, your metaphorical ship has finally come in. Allow me to introduce myself. I am a CL4PTP steward bot, but my friends call me Claptrap. Or they would if any of them were still alive, or had existed in the first place.
To witam cię, Claptrap.
Oh, I've got something for you. Here, take this echo communicator that I totally didn't loot from one of these corpses. It comes with a Class 12 heads-up display, complete with a mini-map. Now, come, come, friend, let's get you inside. Man, this is great!
Okej, no to idę za tobą.
Now that I've met a mighty vault hunter, I can finally
Ojej, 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 dobra, pierwsze co. Zmieniamy w keyboard, mouse i sensitivity. Dla mnie jest po prostu gigantycznie za dużo. Zmieniło? Zmieniło.
join the Resistance in Sanctuary, take vengeance against Jack for killing my product line, and repair my central processor so I stop thinking out loud!
Dobra, wracamy do gry. O, od razu lepiej.
I wonder what it's like to have a belly button.
I'll explain everything soon, but know this. You're alive for a reason, and I am here to help you.
Co jest?
Idę, idę za tobą, nie bój się. Kurde, bosko to tutaj wygląda. Nie ma co, trzeba przyznać.
Well done!
Słucham.
Your ability to walk short distances without dying will be Handsome Jack's downfall.
Haha. Cieszę się, że mogę chodzić w ogóle.
And open! Just a little added security. Gotta keep those bullymongs at bay, or they'll rip your eyes out.
O! Jego znajomy, następni. O! Claptrap Place. Place. Co tu masz? A ten? Trochę taki nieżywy. O, kasa. Aż jeden.
Sorry about the mess. Everything Jack kills, he sells here. Bandits, vault hunters, claptrap units.
Bierzemy wszystko.
If I sound pleased about this, it's only because my programmers made this my default tone of voice. I'm actually quite depressed. Now, the creatures around here are dangerous. None more than this bullymong named Knuckle Dragger. Killed everyone I know. Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies. But in here, we should be pretty safe.
Właśnie słychać. Jacy jesteśmy bezpieczni.
What?
Czemu bierzesz mojego Claptrapa? Nie no, wyrwał mu oko. No ładnie. To co ja mam zrobić? Open cabinet.
The gun! The gun in the cabinet!
No tu już biorę. Okej, dzięki.
Once upon a time, four Vault Hunters changed Pandora forever.
Bierz wszystko.
But their time has passed. Thanks to Handsome Jack, Pandora needs a new hero. I know that hero is you.
Oof. Apart from the excruciating pain, this is great! I've been waiting for a mighty Vault Hunter to help me reach Sanctuary!
Bierzemy wszystko.
I will be your wise leader, and you shall be my fearsome minion!
Dobra, no, ale się nagada.
<laughs>
Dobra, da się celować. Momencik, czy jeszcze czegoś tu nie ma? Chyba nie. Dobra, to mam zabrać twoje oko, czyli zebrać. No ale pierw oczywiście muszę wszystko pootwierać. Wszystko się przyda. Każda jedna amunicja. To co zbiorę, nie będę musiał płacić, nie? Proste. Ciekawe, czy jak dużo można tego zebrać. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Otwieraj. Wow, kasy to ja masakrycznie dużo dostaję.
Great! Just let me get this door open and we'll hunt ourselves a bullymong.
Okej. I co mam zrobić? Otwierasz? Ekstra. Tutaj można quick travel zrobić.
Onward, seeing eye minion!
Ekstra.
Let me know if I'm gonna run into Anything? Ah!
No właśnie wpadłeś.
I'll just assume you didn't see that.
<laughs> No,
Even though Knuckle Dragger blindsided me, I know my way around this glacier.
wiadomo, nic nie widziałem, nie?
I bet you will find my eye in Frostbite Crevasse.
A, tak mam mili atak, dobra.
Ooh!
Stary, się rozbijasz. Momencik, daj pozbierać.
Stick close to the robot. He will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary. That is the only place you will be safe.
Moment, przecież to jest tyle amunicji. I nie tylko, bo jest też kasa. Dobra, już za nim lecę. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem jestem.
Ah! I hear bullymongs!
O, jest.
Sick a minion! Protect me, Squire!
Mungal. Co mam ich załatwić? Question. Dobra. To co, załatwiamy ich.
Ah!
Wow, przeładuj. Critical. Wow, jeszcze raz. O, następni idą. Ale z tymi szybko się rozprawimy. Ginie. Dobra, czy coś tutaj zostawili?
Let's go! If we don't get my eye back, we'll never get to Sanctuary!
Nie za bardzo. Ale to mogę rozwalić. Chętnie to rozwalę. No i co? No, nic ciekawego nie dało. No i co się tak przewracasz?
Again?
Nie zdara z niego.
Jack's tearing Pandora apart to find the vault. They say Jack's drilling operations are causing those earthquakes.
Od tego jestem full.
That, or your mom just got out of bed.
Co tu mamy? Tu trouble.
Bing!
Nie do odblokowania.
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly safe.
I co? No dobra.
Get to Sanctuary.
Okej, no idę przecież za nim, nie? Więc spokojnie.
Yep!
Wow.
Ooh!
I ja nie będę tutaj przecież skakał na dół aż tak. I co?
What's that noise? Are you crying?
Cicho. A, chyba jak tak celuję, to strzela pojedynczo. Znaczy jak celuję, to strzela dwa naraz. No i okej. Dobra, bez większych problemów załatwiliśmy ich przynajmniej. To jest jakiś duży. No i z nim nie jest tak łatwo już. No. Jeden. No to jest normalny mongol. Giń. Dobra. Udało się go załatwić.
Now get me out of here before more bullymongs arrive.
Jestem, jestem. <laughs> Wyciągłem cię.
Hey, kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let me explain how things work here. The Vault Hunters show up, Vault Hunter looks for the new vault, Vault Hunter gets killed by me. You seeing the problem here? You're still alive. So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be great.
Pewnie.
Thanks, Pumpkin.
Się sam załatwić, tak? Nie ma. O, jestem full. Dobra.
Open!
<laughs> Dobrze zna okolice.
My eye just switched back on! I see a Tough-looking minion and an incredibly handsome robot, which means that whoever has my eye is very close.
Co? <laughs> O. Co on wyrwał? O kurde. To będzie boleć, powiadasz? O! To nie będzie to chyba proste. Co we mnie rzucasz? Nie ma rzucania. Nie dam się. Oj. Wow, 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 trafił mnie. Zostaw mojego claptrapa. Gdzie tam latasz? Co? Co ty kombinujesz?
They're coming out of the wall sphincters!
Co jest? O kurde. I to te duże przyszły. Ale jaja. Wow, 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 muszę uważać. Nie będzie to proste. Dobra, ten jeden już prawie zginął. Mongala trzeba załatwić. A! O, dostałem prędkości. Dobra, jeden załatwiony. Tego normalnego. No i jego teraz. Co, krytyk? Krytyk siadł. Kurczę, kończy mi się amunicja na niego. Ale jaja. Nie no, dobra. Dać mu radę. Mam nadzieję, że nie trafia z takiego bliska. No i jest! Udało się. Jeszcze level nabiłem. Ekstra.
If you would, retrieve my eye for me.
Dawaj wszystko to, co rzucono na ziemię.
Oh, and I apologize for saying wall sphincters. I say that a lot when I'm frightened.
Dawaj.
Got my eye?
Mam jego oko w końcu.
Now we just gotta find someone to put it back into me.
Dobra, moment, moment. Daj mi zebrać wszystko. Nowy pistolet.
Much as I'm sure you'd like to jam your fist into my skull, optic surgery is best left to professionals.
Jeszcze kasa. Coś jeszcze?
My pal Hammerlock and Liarsburg can fix me up.
Nie.
Allons see.
Gdzie mam z tobą jechać? Dobra. Ale momencik, momencik, czekaj, czekaj. No dobra, mam inny pistolet. No okej. Ale momencik, momencik, gdzie ty tak lecisz? Daj mi tutaj sprawdzić, bo level zrobiłem. To jest inventory. No i okej. Ale level zrobiłem. Aha, musiałbym wybrać, co chcę, tak? Tu jest tak, increase your max. Znaczy to i tak pierwsze muszę chyba zrobić, więc dobra. Nie? Nie, nie mam skill pointa. A to jeszcze nie dają. Też tutaj kombinuję. Gdzie to... Stary, się rozbijasz. No i oczywiście wszystko pozbieram.
Liarsburg's on the other side of this Hyperion barge.
Dobra, jestem full.
Let's say we cut through it, chum.
No. I co mam z tym zrobić? Z baśki mu przypakować?
Ha! This door's Hyperion Tech. Child's play. And open!
I co, otworzy czy nie? Jestem ciekaw.
Intruders detected.
U!
Locking door.
No i co? No i co?
Well, it was nice knowing you. I hear getting eaten alive by bullymongs isn't such a bad way to go.
Let me get that for you. Executing phase shift.
No i bardzo ładnie. Otwarła nam.
You're welcome. Perks of being an artificial intelligence.
Dziękuję bardzo.
I'm networked into almost everything on this planet.
Taka pomoc zawsze się przydaje.
It's a long way to Sanctuary.
Otwieramy.
Please take whatever you need for the journey ahead.
To mam. Oj. To tu tak się otwiera. Dajcie tu, bo... O! Dużo tego dajecie.
Come on, minion!
To mam full.
On the ammo!
Moment! Otworzyć? O, dużo rzeczy też tutaj dają. Dobra, momencik. Daj to otworzyć. Kasa.
Vamonos, minion! Arriba, arriba!
To. Co tu dają? Uuu. To muszę na to wskoczyć, żeby to wziąć? No.
Let me know when you're ready to go meet with Sir Hammerlock, minion.
No i co? Aha. Ja to chcę włożyć. A to chcę. Tu. A moment, który jest lepszy? Ten. Czy ten? Compare. A, źle to zrobiłem. Select compare. O. Większy damage. Accuracy, tylko reload speed jest wolniejszy. Magazine size. Więc wiecie co? Equipped. To ten lepszy, tak? 20. Tak jest. No i wszystko jasne.
Vamonos, minion! Arriba, arriba!
No i witam. Co mamy zrobić? Okej. Zrobione. Mamy 53 doświadczenia, 10 dolców i ekstra. Chapter drugi. Przed nami będzie teraz. Więc jakby to powiedzieć, normalnie. Zakończymy tutaj pierwszy nasz odcinek z Borderlands 2.
This way to Sovereign Shelf, minion. Let's go!
Strasznie mi się to zaczyna podobać.
Or not.
O wiele fajniej to wygląda dla mnie niż jedynka.
We'll go at your pace. I'm obviously the brains of this operation, of course, but you're the Vault Hunter with
Oj, coś wziąłem. Co to w ogóle było? Co to jest? A, to jest ten echo. Dobra. Wszystko jasne. Tu jeszcze nie mam nic.
the brawn, and the guns, and the power of sight, which is exactly what you want out of a minion.
Dobra. Więc do usłyszenia w następnych odcinkach i narka!